Jesteśmy na ogrodzie dziadek i wnuczek. Oto tutaj mamy hortensję białą, jeszcze nie kwitnie, ale lada moment zacznie przepięknie kwitnąć białe duże kwiaty. Następnie mamy tuje, piękne krzewy, przepięknie kwitną, zaczynają właśnie kwitnąć. Altanka, altanka,
Radyjko.
grillek, grillek, yy, boczuś, yy, karkóweczka, kiełbaski. A tu mamy taki skalniaczek iglaków, krzewów. A oto ten, który się mój wnuk urodził. Zasadziłem go w dzień urodzin wnuka i rośnie w tej chwili razem z nim. Jednego wzrostu są na dzień dzisiejszy. To jest piękne yy, yy, oczko wodne, kwiaty, yy, azalie, ale już przekwitły, yy, rododendron i przepiękne, chodźmy bliżej, przepiękne róże, róże przepiękne, pięknie pachną, yy, pięknie kwitnący niecierpek, piękny kwiat i rozwijająca się juka. Juka, przepiękne, przepiękne kwiaty, dzwoneczki białe. W tym momencie rozkwita. A tu przepiękny krzew rozłożysty. Posadzony był bardzo malutkim gałązką. W tym momencie pięknie rozrósł się, jest obcinany jak spodek w Katowicach. Coś w stylu spodka, talerza, takiego U F O. Tu wierzba, japońska wierzba, pięknie kwitnie, przepięknie kwitnie w tym momencie yy, paprocie. No i tutaj podchodzimy. Tu jest przepiękny krzew, który przepięknie fioletowo kwitnie. W tej chwili jeszcze nie ma kwiatów, ale lada dzień yy, będą kwiaty. Yy, a tu przefantastyczna róża. Piękne, duże kwiaty. To jest róża pnąca, która ma ponad trzy metry. I z drugiej strony tu jest orzech.
Z drugiej strony mamy różę tu dziką, też pięknie kwitnie. Tu są, to są różowe takie kwiaty, pąki w tej chwili jeszcze nie rozkwitnięte. No i dali wierzba, iwa, przepięknie też młoda obrasta, przepiękne drzewo. No i nasz najlepszy przyjaciel, Diduś, kotek, inaczej Diego, z nami się tutaj mieszka.
Inaczej Diego, nie?
I sisiura, ale ona gdzieś tam poluje na myszki. Tu mamy huśtaweczkę, mamy tu jeszcze lilie, ale jeszcze nie rozkwitnięte. Tu mamy też przepiękne krzewy, które przepie-, przekwitły, przepięknie kwitły białe, białe. Wiatraczek jest. No i wkoło ogrodu są iglaki obsadzone żywopłot, także na ogrodzie jest cisza, spokój. Ptaki świerkają, owady brzęczą. No i na tym można zakończyć oglądanie ogrodu.
W sumie to tyle. Tu jest jeszcze taka...
Tu jest taka winorośl, która jest obrośnięta, bardzo ładnie w lecie wygląda.
No i tutaj brama.
I na tym, na tym kończymy. Dziękujemy za oglądnięcie naszego filmiku i zachęcamy do oglądania naszego filmiku na ogrodzie Dziadek i Wnuk.
I w, i w opisie dam link do nowego kanału naszego, na którym będziemy nagrywać odcinki.
Okej.
No, do widzenia. Pożegnaj się, dziadek.
Okay. Na tym kończę. Do widzenia. Jo, mówił Górol Wiesiek.
No, <laughs> siema.